Cześć. No i jest. Strelicja Nicolai jest u mnie. Powiem Wam, że to była tylko kwestia czasu, kiedy trafi w moje ręce. Ładna sadzoneczka. Sadzoneczka. Nie jedna, nie dwie, a trzy w jednej doniczce. Ładne, zielone, zdrowe liście. Szerokie. Widać, rośnie, następny wychodzi. Tak się ładnie prezentuje. Około metra wysokości. Na pewno ją przesadzę i na tydzień trafi do szklarni. Musi się zaaklimatyzować, złapać najpierw tego słonka przez poliwęglan, żeby liści nie popaliło. Wiadomo, stała w pomieszczeniu. Czyli jest Reginae, jest i Nicolai. Fajnie. Następna roślinka, którą będę próbował zdobyć. No właśnie, sadzonka w Polsce niedostępna, ba, niedostępna jest w Europie. Gdzieniegdzie tylko kilka nasion, które zapewne nie wykiełkują, bo są stare. No ale jak coś zdobędę, albo mi coś wykiełkuje, na pewno się pochwalę. Rzut oka może na to, jak rosną. A rosną już fajnie. Trochę ręce chodzą, ale po kawie. Helens Hybrid. Widać kolejne odrosty. Ładnie się wybarwiają nawet te małe listki. Tak to wygląda. Acuminata Dwarf Cavendish. Tam głębiej Super Dwarf Cavendish. Też ładne kolory. I to na tyle. Trzymajcie się, cześć.